Siemanko, wędkarstwo bez spinki. Dzisiaj na warsztat bierzemy fotel Cuzo F trzy. To jest bardzo popularny fotel, wielu z Was go ma, wiele z Was nosi się z zamiarem kupna tego, tego fotela, dlatego mam dla Was na dzisiaj małą radę dotyczącą transportu, ponieważ pomimo wielu, wielu zalet tego fotela, ponieważ uważam, że to jest super fotel, ma on jedną zasadniczą wadę, mianowicie dotyczącą transportu. Ciężko się go, nie, nie ma jak go złapać, nie ma jak go przynieść na większe dystanse, nie zawsze mamy możliwość podjechania pod samą wodę. No i w tym momencie pojawia się problem. Fotel nie jest jakiś super lekki, nie jest bardzo ciężki, ale nie jest super lekki, no ale nieść go na odległość kilkuset metrów to już zaczyna być problem. Chciałbym z Was, z Wami podzielić się moimi spostrzeżeniami, może to będzie dla kogoś pomocne, mam nadzieję, że tak. W jaki sposób nosić taki fotel na taki fotel, a nie tylko taki fotel, bo też platformę, która jest do niego dedykowana. Tak, mamy platformę. W jaki sposób poradzić sobie z, z problemem noszenia takich klamotów na, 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 nad wodę na dalszy dystans. Po pierwsze, wielu z Was ma ten fotel właśnie dla sprzętu. Ja tego fotela stosuję taką półkę z kuwetą, no a czasami już jakieś fajki, nie fajki. I co można z tym zrobić? Fajka taka standardowa, mała półka z kuwetą mieści się tutaj, w tym miejscu. To jest miejsce, gdzie można elegancko schować bez narażenia na utratę. Nie wypadnie, się fajnie tutaj plusuje. O, proszę. Tak już schowane, a dodatkowo ta fajka, którą mam, nie wiem, to jest jakaś tam Jacksona, chyba trzydzieści siedem centymetrów, albo nie wiem ile to jest, może nawet większe. To elegancko mieści się tutaj. Możemy ją, możemy ją przymocować do jednej z nóg, lekko dokręcić, to dodatkowo nam stabilizuje całość. I jeszcze, jeżeli ktoś korzysta z podbieraka, który tak jest mniej usyfiony, mój akurat jest usyfiony, ale jest czysty, znaczy w sensie nie jest pokryty śluzem żadnym, można go sobie też fajnie schować tutaj między siedzisko a kopacie. No już nie musimy tego chować po jakichś dodatkowych półkach, po jakichś dodatkowych, e, czy po jakichś, po jakichś dodatkowych e, torbach, plecakach i tak dalej. Wszystko mamy w jednym. E, natomiast zasadniczą rzeczą, którą polecam przy takim transporcie, to jest e, użycie czegoś takiego. To jest pas transportowy z sklepu budowlanego, ten jest chyba z Castoramy, kosztował osiem złotych. Wytrzymały, ważne, żeby były tutaj metalowe klamy.
E, I to z takim czymś robimy. Przeplatamy przez jedno oczko, przeplatamy przez drugie oczko, to jest solidne. E, oczywiście rozwinięte, łączymy i całość w tym momencie możemy mieć e, taki na ramienniku. Ewentualnie możemy skorzystać z dwóch pasów. Mamy tutaj drugi, jeszcze drugi pas połączyć i zrobić z tego plecak. Za chwilę zaprezentuję, e, jak to wygląda już po złożeniu. No. I tak wygląda połączona całość. To sobie można spokojnie zarzucić na ramię. E, nie ma problemu, to się nigdzie, to jest solidna konstrukcja, to się nie powinno nigdzie rozszczepić. A dla tych z Was, którzy muszą jeszcze e, brać ze sobą platformę, to przeplatamy to oprócz tego, że przez jedno oczko, przez oczko w platformie, to rozstaw jest taki sam. E, z wiadomych względów, tutaj tak samo podnosimy, całość możemy śmiało nosić. Nie jest to może super lekkie, ale zrzucić sobie na ramię możemy. Już to wygląda elegancko i też jest solidne. Dla tych, którzy chcą wędrować już naprawdę daleko z całym zestawem, czyli z krzesłem, z fotelem i z, z platformą, możemy zastosować dwa pasy. Przeplatamy tak jedno, drugie, analogicznie tu na dole i zapinamy, mamy jedną szelkę. No i tak samo, tak samo to wygląda z drugiej strony. E, zaraz zaprezentuję, jak to wygląda na plecach.
No i zakładamy szelki i tak możemy już wędrować na... Proszę bardzo, tak to wygląda. E, możemy już tak e, wędrować na dalekie dystanse zarówno z fotelem, jak i z podestem, bez, e, bez rezygnacji z komfortu i z dostępności do, do linii brzegowej, bo to tak naprawdę jest to ten podest i, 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 to, i ten fotel. Tak, tak to wygląda, więc e, jeszcze raz, nic nie wypada, wszystko się trzyma, jest wygodnie, mamy obydwie ręce wolne, możemy, e, możemy tak naprawdę jeszcze nieść torbę albo jakieś pokrowce, albo wędki, jak to co tam woli, ale e, mamy obydwie ręce dostępne, więc też e, myślę, że się liczy.
Jeżeli materiał Ci się podobał albo uważasz, że był przydatny, zostaw proszę łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji i co? Do zobaczenia nad wodą. Na razie. Cześć!